O nie! VEILGUARD okazał się takim sukcesem, że nieironicznie możemy mieć całkiem niezłe nadzieje co do jakości Mass Effecta pięć. Niedawno w ostatnim filmie na ten temat wgryzłem się w tego VEILGUARDA jak jakieś wściekłe, grifterskie zwierzę. I znów myślałem, że nie, to koniec, no już nic nowego i ciekawego nie wyjdzie, jeżeli chodzi o ten temat. A tu nagle, dosłownie w dzień publikacji tego właśnie materiału, pokazały się kolejne wiadomości, które, no jak wspomniałem, budzą nadzieję. E A i BioWare zapowiedzieli już w ogóle dawno po premierze VEILGUARDA, po jego sukcesie, że będą robili restrukturyzację w celu skupienia sił na kolejnej części Mass Effecta. Jakbym nie powiedział tego siedemset razy już wcześniej mojej ulubionej serii. I tak, jak domyślała się większa część ludzi, no chyba poza samymi zainteresowanymi, jak widać na Blue Sky'u, bo przecież nie na Twitterze, bo Elon Fu, wyrażają oni ogromne bowiem zdziwienie, restrukturyzacja nie oznaczała przeniesienia niekompetentnego pracownika do innego działu niczym księdza do innej parafii, a po prostu zwolnienie takiego pracownika. O nie, jak mi przykro. Poleciały głowy innych, już nawet szych odpowiedzialnych za VEILGUARD, jak chociażby Trick Wickes, który był w tej grze głównym scenarzystą. Karin Wickes, główna edytorka w studiu. Ryan Cormier, czyli edytor narracji, na którą też tak bardzo, no cóż, chwaliliśmy, prawda? I Cheryl Chi, czyli scenarzystka. No i również wielu innych. I tutaj trzeba przyznać, że właśnie wiele wyższych szczebli nie było pod żadną ochronką przed zwolnieniami. I niektórzy, znowu nie wiem dlaczego, krytykują takie podejście, że skoro firma skupia się na takim swoim być albo nie być, tak jak Ubisoft przy Shadows, czyli Mass Effectie pięć, to nie powinno się bawić w żadne roszady, w żadne zwolnienia i mieć jak najsilniejszy zespół, a nawet jeszcze trochę więcej ludzi dotrudnić. Pokrętna logika, bo akurat to, czego możemy być pewni, to to, że gdyby ten sam zespół, który tworzył VEILGUARDA, tworzył Mass Effecta pięć, który aktualnie znajduje się w preprodukcji, to już teraz moglibyśmy mówić, że ten tytuł po prostu padnie, skreślić go. Porażka byłaby absolutnie pewna. A teraz, kto wie, może BioWare uda się zebrać, no niczym właśnie w Mass Effectie dwa, taki Dream Team, taki szalony team z misją samobójczą, z której być może nikt nie wróci, i stworzyć naprawdę potężne dzieło. Aczkolwiek wiadomo, że nic nie jest pewne i może się okazać, że zmienia się kadra, ale idee, pomysły, umiejętności, wartości i priorytet deweloperski się nie zmieni nic a nic. Ja akurat szczerze wolę zostać optymistą zwyczajnie, bo ja nie chcę, żeby Mass Effecta spotkało to samo co Dragon Age.